Hej, cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj gramy z moim kolegą Nubkiem, który w sumie dopiero dołączył pierwszy raz do tej gry. Jest on gra baconem, no i co, no i zaczynamy. Najpierw kup Nubini Pizzanini, musisz go... Tutaj jest Nubini Pizzanini.
Siema. Co to jest? Co to jest? Nubini, pizza, co to jest?
Pipiki, pipiki, pip. Nubini Pizzanini kup, bo tylko na to go się...
No, to mi ucieka.
No to kup!
Ja...
W tej grze nie...
No nie kupię, to mi ucieka.
No to kup go, odkup, odkup.
Jest, kupiłem. A to jest jakiś OP? To jest jakiś najlepszy?
Tak, no kupuj szybko.
O panie, co ty tu masz?
Nie kradnij, to jest dobre. O kurde! <laughs>
<laughs> Tak, nie ma tak łatwo, ten tak mi się podoba.
Nie no, nie, weź, weź sobie.
Gdzie tu jest moja?
To jest prezent, to jest prezent.
Co to jest? Tu jest jakiś tigrek Y.
No on jest w miarę, no, dla początkujących jest mega dobry.
A skąd ty masz taką łapkę?
No, ze sklepu. Tu idziesz kup shop, naciskasz shop i idź kup taką łapkę.
Taką jakaś... No, no, shop.
Oczywiście link do kanału tego nubeczka znajdziecie w opisie tego filmu.
O Jezu. O!
Możecie też, polecam obejrzeć. O, następny event za 20 minut będzie 4x lag. Widzowie, polecam widzowie wam obejrzeć jego odcinki. Shorty dwa są w miarę spoko.
Nie mam shortsów, stary.
Masz dwa shortsy.
Ale nie mam. W tej chwili nie mam, bo jakby mogę powiedzieć, że zapowiadam, że nie mam ze względu na to, że wchodzę w kolaborację z jakimś youtuberem popularnym.
No, bo Filip właśnie gra w Minecrafta, więc jeśli widzowie chcecie, żeby były filmiki z Minecrafta, to napiszcie mi w komentarzu.
Tak.
Oczywiście teraz, jak już od razu mówię o komentarzach, to napiszcie teraz komentarz, macie 10 sekund i do tego zostawcie łapeczkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem. Więc teraz poczekamy, macie jeszcze z 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Z góry dziękuję, serduszka. Dobra. Musisz kupić...
O, jakie ty masz tutaj, ty masz tu na górze jakieś rzecz, jakiś systemem, dobra, ugrałem ci to.
Nie! To jest dobre!
<laughs> Kurde, co to było? Co ty zrobiłeś?
Patrz teraz, patrz teraz.
Czemu? No nie, bo teraz nie wyjdę.
Patrz. Nie wyjdziesz teraz.
Co ty robisz? Ja mam jakąś pałkę.
Jeszcze bym ci dał tutaj jakieś brainrot gody. Już tutaj dołączę z jakiegoś multika.
Ale tęcza! Helikopter, helikopter!
Nie, no to jest takie...
Jaka tęcza?
To do maszyny dam, więc to by mi się... Tak samo jak ten smok by mi się przydał.
No ale chłopie, nie wypuść! Ty nie wypuść najpierw!
Wypuść. No wypuściłem.
Nie wypuściłeś, ja nie mogę powiedzieć.
No nie możesz, nie możesz.
O, już mogę.
No czekaj. No.
No nie, nie ma, nie ma, ty lubię, ty lubię, ty lubię, ty lubię, ty lubię, ty lubię.
Kurde, ja teraz
Nie. Ej, ja nawet nie jesteś takim nubem.
Patrz, tu jest moje multikonto. Chodź tutaj, podejdźmy do tego multikonta.
Gdzie, no? Słuchaj, no.
Tutaj, chodź tutaj. I tu są brainrociki, między innymi Los Numaj Hotspotitos, Orcalero Orcala, Vampira Cappuccina to nie.
I masz jakiś.
Parkamantra potrzebuje do... Parkamanat potrzebuje do Rebirfa, ale chciałbyś może Orcalero Orcala?
On jest jakiś spocony. Jaki. Lolo! Nie!
No nie, to nie, to jest dobre, to jest dobre.
Żegnaj!
To dostałem od kolegi z szkoły.
A.
Możesz wziąć Orcalero Orcala. Jak już chcesz.
No o panie, jakie tu jest jakieś. No wini Pitney ten najlepszy złoty.
No właśnie, chłopie, to on jest najlepszy. On, ej, widzowie, widzicie, to jest najlepszy. Ej, on ma najlepszego. Nie, ja, czemu ja go. Ej, daj mi. Otwórz mi, ja chcę go ukraść. Chłopie, to jest najlepszy brainrot.
Czemu?
Bo to jest najlepszy brainrot w grze, chłopie. Nikt go z naszej klasy nie ma.
A ja mam. Ale z ciebie Bambi.
No to możesz się pochwalić w klasie, że masz Nubini Pizzanini.
Młody.
A jeszcze drugi najlepszy to jest Pipi Kiwi.
Ej, naprawdę ten jest najlepszy? Ej, to ja go sprzedam, dostałem 13, a już mam 110. Jak ty go dostałeś?
Ty go sprzedałeś? Ty go sprzedałeś?
No, chłopie.
Nie no, ty chyba głupi.
Nie, ja nie głupi stary.
Nie, ja nie mogę.
Dobra, tu mam jakieś koło fortuny. Nie mam obrotu, dobra, lecimy. Kurwa, dlaczego ty wyszedł swoim multikontem?
No bo
Ej, ja bym ci ukradł.
teraz zrobimy tak, że będą lepsze brainrociki. Ja tutaj się już loguję na multikonto, widzowie. I gdybyście chcieli takie brainroty, tak jak on, do tak 5-6 milionów bym mógł dawać wam nawet.
Dobra.
No to widzowie, ja muszę mieć subskrypcję. Specjal na 100 subskrypcji dam jakiegoś dobrego też brainrota na pewno dla was, widzowie, ale 100 subskrypcji to jest naprawdę nie jest źle dobić.
Ej,
Potem na 500 to już naprawdę dobry, na 1000 to już wyśmienity, nawet w innej grze mogę wam coś dać. Albo nawet będą giveaway na Robuxy.
możemy się umówić tak, widzowie.
Chodź tutaj.
Jak wbijecie na kanale Wojcio 1000 subskrypcji, to obiecuję, że stanę się w tą grę najlepszy.
No najlepszy to nie, ale dobra. Możesz tutaj wziąć Tortugini Dragon Frutini, to nie wiem, bo on, patrz, jak wejdziesz sobie w shop, to możesz kupić takiego Lucky Blocka i on kosztuje 2400 Robuxów.
Gdzie tu jest?
I z niego
O matko, gdzie tu jest? O, tu jest, no. Tutaj nie.
i z tego Lucky Blocka za 2400 Robuxów możesz go dostać.
Więc dałbym ci Chihuahuini Taconini Galaxy, bo on jest spoko dla ciebie.
Ale ty mi dałeś jakiegoś, co ma 500 milionów, to jest najlepszy. To jest jakiś ptak jakiś taki dobry.
On jest słaby. No, 6-7 jest dobry.
Słaby?
Najlepszy to jest mój brainrot. Może nie, tego nie, tego nie, tego nie, tego nie.
Ale on mało zarabia. Dobra, ale nie ukradłem. Spokojnie.
Chihuahuini Taconini. To jest jeden z lepszych brain... Dobra, albo Tralalita, albo co chcesz, ale stąd.
Stąd? Stąd? Czy tego?
Nie, mówiłem z tego pasa. No z tego pasa.
No ale ten pas jest... Ale ja chcę tego, jak były te sekrety, takie sekretne.
A, no to czekaj, to kolejne multikonto. Dobra, ja ci teraz chodźmy do twojej bazy w tym czasie. I widzowie, ja tutaj podpowiem dla mojego kolegi Filipa, co masz sprzedać.
No.
Na pewno sprzedaj Liri, otwórz mi potem, ale...
Dobra.
Dobra, na pewno sprzedaj Liri, Lila, Rila, wszystkie. Pipi Kiwi to jest najlepszy brainrot, więc możesz go zostawić. Nie no, żartuję oczywiście, <laughs> no możesz go sprzedać.
Dobra, zostałem tylko tego ptaka, co mi dałeś.
No tak, wszystko tylko... Wszystko sprzedaj oprócz tego ptaszka, bo ten ptaszek to... No taki dla... Jakbym ja zaczął grę z tym ptakiem, to uwierz mi, bym się tak... Ja pamiętam, widzowie, jeszcze z miesiąc temu, albo dwa... Nie no, nie miesiąc, dwa, albo trzy, albo cztery nawet. W wakacje ja się cieszyłem, że miałem brainrota, który dawał 75 tysięcy na sekundę. Chciałbyś Tralelo Tralala?
No.
Bo on jest trochę taki popularny, no to możesz go wziąć. A widzowie, na 100 subskrypcji oddam Black Hole Goata.
O, to jest jakiś shiny.
Na przykład.
Tu jest jakiś shiny taki Frigo Camelo, wziąłem go.
Nie, on jest słaby.
No to co z tego? Nie, ale że on jest mocny. Ty po prostu słaby.
Patrz
Tu jest jakiś, o.
patrz na to. Chodź tu, Filip.
No.
No czekaj, zejdź mi.
No daj. Daj mi.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, Filip. Tu mamy różne brainrociki, co byś chciał? Oprócz tych dobrych, bo te są dla widzów, widzowie. Black Hole Goat, Los Job Jobsitos może. No i pewnie Duldulla mogę jeszcze. Tak, Duldulla mogę jeszcze oddać. Co ty byś chciał? Pakrama, chciałbyś ten ołóweczek?
Którego? Jakie tu są jakie tu są spocone dżui, dui, trój. Jakieś tutaj, o matko, jakie tu są dobre rzeczy.
Co byś chciał? Tylko wiesz, to jest dla widzów, to jest dla widzów, to jest dla widzów, to jest dla widzów, to jest dla widzów.
Które jest dla widzów? To bym chciał.
To? Nie, to jest dla widzów.
No to takie Black and gold, ale to jest gold, to jest gold.
Ale to jest dla widzów. A to jest dla widzów.
No to co mogę z tego? To jest słabe!
No jak... Dobra, zrobimy tak.
Ten jest dobry.
Na 100 subskrypcji może to wygrasz. Ale może. Na razie weź sobie...
A jak to wygrać?
Zrobimy albo tak, że będą recenzje bazy. Na pewno, albo na Discordzie zrobimy giveawaya o nawet 10-milionowe. Może dam taka Los Tortusa, który daje 8 i to, co daje 6, czyli prawie 7, można by powiedzieć, to by było z 7 na... Nie no, mój mózg. 15, z 15 milionów na sekundę te dwa by dawały w sumie, więc na start dobre.
15 milionów.
Bierz Traleo Tralala, bo on jest taki, no, taki bardzo popularny. Na pewno słyszałeś o nim w internecie.
Tra, tra. No przecież nie wiem, czy słyszałem. A to jest lepszy, to jest lepszy.
Możesz go, możesz parka
Dobra. Dobra, no to chłopie, ten jest jakiś spocony, ale on nie ma żadnej, on ma jakąś galaksji, wolę tego krabowego.
On ma kraba, no.
Mimo, że mniej zarabia.
Dobra, ja teraz tutaj wychodzę z tego multikonta i no mam z 8.
Ile ty masz tych multikont? O panie! 8 to ja nie mam nawet bilionów kasy w tej grze.
Na jednym widzowie mam Los Six Seven z kuzyna, którym będę grał pewnie za jakieś 5-10 minut. No dobra, kolejne konto to będzie tutaj, damy teraz to konto. Wojcio, zwykłe Wojcio. Chodź tutaj, chodź Filip tutaj.
Czy ja jestem w twojej bazie i patrzę na tego Log 6-7.
A ja nie mam los, ja mam same Six Seven, nie los. Chodźmy tutaj.
A.
O, no i tu się już zaczyna.
Dobra, gdzie jesteś tu?
Tu się już zaczyna.
No.
Tu mamy, czekaj, otworzę, a nie, nie to poczekaj te 20 sekund.
Ale ja nie mogę wejść, ja nie mogę wejść.
Mam tutaj brainroty, które też bym, widzowie, wam oddał. Na przykład bym wam oddał Los Tralelitos. Tutaj mógłbym wam dać Samini Spiderini, Cactolito, Cascalcito, Satalito. Jeszcze coś pewnie lepszego. Tak mógłbym na przykład dać bardzo dużo, ale widzowie, 100 subskrypcji, robimy giveawaya i piszcie w komentarzach, co chcecie. Dobra, a ty co byś chciał? To jedno, to co bym jedno dał dla widzów, to mogę ci dać ogólnie, ale jedno. Więc powiedz, co byś chciał.
Które, pokaż, pokaż, pokaż.
Co byś chciał?
Ja chcę jakieś te sekretne. Sekretne. O, matko, tu są
Co byś chciał z całej bazy?
z całej bazy, a no to muszę zobaczyć, jak jest tu Fragola, la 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 lola.
Tylko Fragoli lepiej nie i Los Crocodilitos, bo no niby Los Crocodilitos jest słabe, ale mi się podobają, więc tych dwóch...
Mi się najbardziej podoba, kurczę, jeszcze wejdę na drugie. Ile tu ma pięter? Dwa piętra, łamatko. Tu są jakieś, kurcze, Turbo 3000.
To byś mógł. Chciałbyś to? Albo Los Tralelitos.
Ja chcę to. Ja chcę to.
Dobra, to bierz.
Chłop.
Mogłoby być dla widzów, ale dobra, ty też jesteś widzem ogólnie. Widzowie, jakbyście chcieli też brainroty, to piszcie, to nawet za...
<laughs> No stary.
Nawet, no, jak, nawet jak, no, widzowie, te 100 subskrypcji, żeby było. Ja mogę wam dawać, ale... Chciałbyś jeszcze coś?
Ale co? Ale co?
Czekaj, no to czekaj, to kolejne multikonto.
Z tej bazy? No ile ty masz tych multikont?
Dużo, ale widzowie, w dzisiejszym odcinku, no to teraz ci pokażę ostatnie multikonto, bo nie chcę dużo tych multikont robić, widzowie, bo no nie mam czasu, też chcę, żeby wam się ten odcinek fajnie oglądało, a jakby trwał 20 minut, bo ciągle multikonta robię, no już trwa prawie 13, ale no nie, no widzowie, no uczę kolegę nooba grać w Steal a Brainrot. Mam kolegę, to dam mu coś, no bo to kolega, no. Już mi się tutaj loguje na konto na drugim urządzeniu, ale coś mi buguje z multikontem, więc nie jestem pewien, czy się uda. Oczywiście mogę wam pokazać profil tego kolegi mojego
Oj. Ale mój profil na tym. Na czym?
na YouTubie.
A na YouTubie kobietą nie mam filmów. Ale mogę tak Nie mam.
Ma...
Ale mogę zaspoilerować, że za jakieś około 2 miesiące będzie film.
Okej. To było tutaj, widzowie, macie ten odcinek.
Nie ma.
O, ty to usunąłeś? A jeszcze rano było.
No.
Jakby o 15.
Na TikToku jest, na TikToku możecie zobaczyć.
No, TikToka to oni twojego nie mają, więc nie będę wam, widzowie, jeszcze dawał tutaj niczego podpiętego jego profilu. No widzowie, ja tutaj jeszcze ostatni raz próbuję na te multikonta się łączyć, ale jak się nie uda, to się nie uda. To jest mój kolega Noob. Pokaż się, Noobie.
No.
No i nauczyliśmy go, jakby nauczyliśmy, daliśmy mu brainroty.
Hopsa, bopsa i leci.
Chodzi w tej grze, żeby kraść brainroty na publicznych serwerach, ale nie wchodź na... Nie klikaj play i nie graj, bo masz tak dobre brainroty, że nie ma to sensu, bo byś...
<laughs>
Chodźmy do mojej bazy, do mojego multikonta. O, tu są słabe.
Multikonta tutaj, no.
No, tu są słabe niestety. Czekaj, czekaj,
Nie no, to są jakieś brainrot body i jest jakiś secret, nie? Więc to chyba dobrze.
No. Ale teraz bym wolał ci jakieś brainrot gody rozdać, bo one też są dobre. Ale...
Brainrot gody, ale poczekaj, a na ile like pod tym filmem rozdasz tego 6-7 widzom?
Nie, no to nie ma szans, to by musiało być naprawdę tyle lajków i tyle subskrypcji, że widzowie nie byłoby szans. Ale gdy będzie duża, bardzo duża aktywność, czyli dużo subików i dużo łapeczek w górę, i ja to zauważę, to oddam La Grande lub 6-7 na losowanie.
O, panie. To ja specjalnie mam multi, na YouTube, to będę lajkował. <laughs>
Chyba że zrobimy 1000 polubień i 150 subskrypcji, dobijecie do 15 listopada. To oddaję na losowaniu jest...
No to chłopie, no to...
Albo nie, tak, do 15, dam wam trochę czasu. Do 15 dobijecie, to macie 6-7 lub La Grande do wyboru.
No to widzowie wiecie, co robić.
6-7 daje więcej. A co ty byś chciał? Ostatniego jakiegoś Brainrot Godzika najlepiej.
No, chłopie.
Tego bym wolał zostawić, bo on ma mutację 10 bilionów i jest ładny.
10 bilionów, który jest? A, ten. A ja takiego kiedyś miałem nawet chyba. Na multikoncie moim kiedyś grałem.
On jest słaby akurat, ale ładny, jakby ma takiego mutację. Dobra, szybko wybieraj, szybko wybieraj, szybka, szybka wybierajka.
Dobra, to ja wybieram tego. Tutaj.
Los Bombini, to bierz. Hopa.
No, dobra.
Ja wychodzę tutaj.
Ten jest chyba najlepszy.
I widzowie właśnie, no dałem mu trochę brainrotów, niech sobie się rozwija w tej grze. Ma kilka secretów, jakby no dwa. Ma dwa brainrot gody, dwa sekrety. Na start to jest bardzo dobrze. Nie dołączaj na publiczne serwery. Wiesz, jak dołączać na publiczne serwery w ogóle?
Nie, bo ja, w sensie, nie.
Chodzi o to, że gdy masz Steal Brainrot, to naciskasz play, to wtedy się łączy na publika.
No.
A te brainroty ludziom się przydadzą do maszyny. I ten Los Tralaleritos też jest w miarę dobry dla niektórych. Więc
No to dobra, to nie będę dołączał na te serwery.
naciskasz na grę, zjeżdżasz w dół i klikasz serwery prywatne i wybierasz mój. Wojcio, hot Wojcio dokładnie.
Dobra.
I tam masz.
Dobra.
I widzowie, właśnie nauczyliśmy go grać, a oczywiście po filmie jeszcze wytłumaczę mu wiele szczegółów, wszystko, co kupować, co nie, na co uważać, na skamerów i wszystko. Ale tu kradnie się brainroty. Sama nazwa mówi Steal Brainrot.
No to spoko.
Więc widzowie, mam nadzieję, że będzie tutaj super aktywność. Proszę was, zostawcie łapkę w górę oraz subika z dzwonkiem. Ja wam bardzo z góry za to dziękuję. No i co mogę powiedzieć? Hej, cześć, pa. Niała!